Ja sobie spokojnie poczekałem i zostałem, znaczy zbliżamy się do rezime czy te, tej, tej części i ja mam taki, takie przemyślenie, które już jakiś czas temu do mnie dotarło w aspekcie prawodawstwa naszego, prawodawstwa unijnego, a w szczególności naszego. Główną bolączką jest to, że mamy rozjazd. Jest litera prawa, duch, intencja, a zastosowanie prawa to takie życiowe, namacalne, takie krwiste, ucieka. Nas bardzo szybko nauczono stosowania do, się do przepisów i naszych, i unijnych. No mamy do, kodeks dobrej praktyki rolniczej. Nie stosujesz? Kara finansowa. I ja myślę, że do naszego życia gospodarczego, społecznego i, i urzędniczego, nie wiem, może, może by trzeba było wprowadzić kodeks dobrej praktyki urzędniczej w skali, w, w systemie agro. No bo sko- proszę?
To zapowiedź, panie Pawle? To zapowiedź z pańskiej strony rozpoczęcia prac nad takim dokumentem?
No, znaczy nie, no ja, ja zastanawiam się, ja jestem małym, małym chłopem, który chodzi po ziemi, doi krowy i skoro ja jestem rozliczany z tego, jak te moje krowy mieszkają, jak żyją, jak się myją, co, co się dzieje wokół mojego gospodarstwa, to dlaczego nie jest roz, rozliczany urzędnik, który dostaje zadanie? Słuchaj, jest robota, znaczy patrzmy zadaniowo. Jest, jest, jest do wykonania robota, jest do, roz, do rozdysponowania, powiedzmy, sprawa kluczowa, tysiąc hektarów ziemi. I teraz, słuchaj, robimy to tak, tak i tak, ustawa mówi w ten, a nie inny sposób. Za miesiąc się pytamy, chłopie, jak to jest? Dlaczego te traktory jeżdżą po Szczecinie? No bo tutaj trzeba to zdefiniować, odpowiedzialność. Ja myślę, prawo jest niezłe, trzeba ty, tylko przykręcić śrubę, jeżeli chodzi o jego, jego stosowanie i ktoś musi tego tak naprawdę odpowiedzialnie i yy, odpowiedzialnie przypilnować, mając na uwadze naszą yy, rację stanu, ja to tak określę. Bo do tej pory to jest, zawsze można powiedzieć, że wszystko jest zgodne z prawem. Co by, co bykolwiek się nie działo, wszystko jest zgodne z prawem, spółka miała, yy, miała prawo. Ja myślę, że tutaj musi wejść zdrowy rozsądek i to musi iść o, od góry, z pozycji już prezesa Rady Ministrów i po, po, po poszczególnych szczebelkach. A tak jest, ja to określę, wol, wolna amerykanka. Być może ona jest kreowana przez to, że duże grupy lobbingowe mówią, jakie, jakie gospodarstwa rodzinne. Jest określona pula pieniędzy do wzięcia z dopłat.
Spółka, matka jest we Francji, w północnej Francji, działa przy mojej granicy, tysiąc osiemset hektarów przemnażamy. Gdzie te pieniądze lądują? Przecież nie, nie w tym kraju. I ja myślę, że zdefiniowanie celów gospodarczych tego kraju powinno wymusić, wymusić zastosowanie, ja to określę, dobrej praktyki urzędniczej w gospodarowaniu ziemią, w gospodarowaniu pieniędzmi, czy no, yy, następna rzecz, napisaliśmy program, program orzechowy. Po, po ile są w sieciach orzechy włoskie? Przy ty, tych pieniądzach, które wpompowano w rynek orzecha włoskiego w Polsce, z naszych pieniędzy i z, wróć, z podatnika unijnego, yy, orzechy włoskie powinny być po złotówce, jak kartofle. I dlaczego nikt tego nie, nie rozliczy? A powiedzmy krowy, a już nie, nie wspominam o trzodzie chlewnej, została zostawiona grom, w swobodnej grze rynkowej.
Mhm.
Później też będę zabierał głos. Ja myślę, że prawo, prawo rolne, to, to które zostało stworzone, no musi być kodeks dobrej praktyki urzędnika rolnego. Tak to nazwę. Ja powiem tak, są też urzędnicy, są agendy rządowe, które, można powiedzieć, w mniej drażliwych czy mniej biznesowych dziedzinach pracują wyśmienicie i ja jako rolnik mam, jestem powiedzmy obsługiwany w sposób, można powiedzieć, modelowy. Wręcz urzędnik pomaga. Jest taka, jaka, jest taka agencja jak Agencja Rynku Rolnego, o niej nikt nic nie mówi. Ale właśnie tam udało się w sposób modelowy wstrzelić. Jest, jest, jest szereg przepisów, obowiązki. Ja nie mówię dlatego, że, że tu są pracownicy Agencji Rynku Rolnego, oddział, oddział terenowy w Szczecinie, ale znaczy ja staram się zawsze, powiedzmy, formułować swoje wnioski czy wypowiedzi w sposób optymalny i po prostu na styku agencja, powiedzmy, rynku rolnego, rolnicy, zadrażnień praktycznie nie ma.
Bardzo nam miło, tak.
A też, powiedzmy, ta agenda zarządza waż, ważnymi działami. One są związane z pieniędzmi, także z karami. Ale ja tu, powiedzmy, mamy taki przy, przy, przykład, gdzie urzędnik jest nie, nie tylko stosowaczem prawa, egzekutorem prawa, ale także pomaga. Temu właśnie takiemu ciemnemu chłopu jak ja, troszkę go naprowadzi, tu przepis tak mówi, nie, nie rób chłopie w ten sposób. I ten segment funkcjonuje, czyli można.